Cześć, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu w sobotę. Jest godzina 8:36. Ja mam taki biologiczny zegar, słuchajcie, że zawsze około 8 się budzę. 8, 8:10, za 10 8, dzisiaj to było jakoś 15 po 8. Pomimo tego, że miałam dość ciężką noc, bo lis cały czas wracał, muszę dzisiaj naprawdę zająć się tym roztworem, żeby obsikać ten ogród, bo nie wiem, jak jeszcze tak długo pociągnę z tymi nocnymi pobudkami, szczególnie jeżeli jest ich kilka, bo co uda mi się zasnąć, to ten lis wraca i młody dostaje szału. Dzisiaj niestety moja waga mnie zaskoczyła bardzo, bardzo, bardzo negatywnie. Mam w sumie 1,5 kilograma na plusie, jakoś tak, od tej mojej najniższej wagi, gdzie świętowałam, że mam fajną wagę, ale normalnie trzymałam naprawdę bardzo dobrze dietę, nie zjadłam nic słodkiego z tego haulu z polskiego sklepu, który widzieliście. Jadłam zupkę jarzynową, naprawdę kalorycznie to było idealnie, ale no jestem teraz jakby na ostatniej prostej listka i to zawsze się dzieje, zawsze, zawsze, zawsze jestem na plusie, jeżeli chodzi o wagę. Basta! Przepraszam Was. Także to się dzieje zawsze, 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 jeżeli chodzi o moją wagę, że chociaż nieważne, co ja robiła, ona idzie na górę. I wiecie, ja wiem, że to zejdzie. Ja wiem, że jak już przyjdzie ten tydzień, gdzie wezmę ostatnią tabletkę, jeszcze zanim przyjdą te kobiece dni, to ja wiem, że ta waga mocno wtedy szybciutko spadnie i to będzie na zasadzie, że pójdę spać w poniedziałek i we wtorek, nie wiem, wstanę i będzie kilogram mniej. I ja wiem, bo zawsze jest ta sama historia, ale po prostu w tym miesiącu hormony wzięły górę nade mną strasznie, ale to strasznie. Zaczynając od kilku dni temu szukałam wszystkiego, żeby się tylko pokłócić z André. Nawet mówiłam koleżankom w pracy, że na drugi dzień, jak ja wstałam, to sobie pomyślałam, Boże, co ja jestem za kobieta? Naprawdę czepiałam się każdego, nie wiem, okruszka, że tak powiem. Bardzo siebie wtedy nie lubię w sensie wyglądowym, ale tak do takiej przesady, że nie mogę na siebie patrzeć. Tak było tym razem, że naprawdę szłam do łazienki w pracy i mówię, nie mogę. Gruby brzuch, grube nogi, gruba twarz, w ogóle wszystko jest B. Teraz jest trochę lepiej, jeżeli chodzi o mój wygląd, jakby. Czuję, że okej, przetłumaczyłam sobie trochę w głowie, że to są hormony, a nie ja, ale powiem Wam, że my kobiety mamy przesrane. Wiem, że są takie kobiety, które nie odczuwają żadnych skutków, a są takie, które jeszcze gorzej jak ja odczuwają. Ja miałam naprawdę aż do 2 lat temu bym powiedziała. Także nic, nie dość, że mnie nic nie bolało, nie miałam spadków humorów, nie miałam nic, po prostu z wiekiem mi się to zrobiło. Jedyny plus jest taki, że faktycznie odczuwam jakieś niesamowicie wielkich boleści, ale też wiem, dlaczego miałam takie boleści pleców, bo plecy to jest jedyna rzecz, która daje mi sygnał, że hello, przychodzę. Więc nie poddaję się i tak, dziewczyny, bo wiem, że wszystko robię super dobrze i nie mam nagle dzisiaj, że o i tak przytyłam, także muszę zjeść 5 razy tyle, bo skoro się dobrze trzymam, a nie chudnę, to nadrobię. Nie. Kiedyś tak miałam, że faktycznie jak widziałam, że nie ma jakiegoś efektu, to zamiast usiąść, pomyśleć dlaczego, że jest tego jakiś powód, to mówię, nie, wszystko robię idealnie, mam wagę na plusie, to idę, nie wiem, zjeść 2 razy KFC. Na szczęście tak już to u mnie nie działa, działa wręcz w odwrotną stronę, że muszę sobie przypominać, że coś zjeść, bo też nie chcę, wiecie, mówiłam o tym nieraz, nie chcę schudnąć na tym, że nic nie zjem, bo to mi nic nie da, bo ja wiem, że ja lubię jeść i ja wiem, że to zaraz wróci. Ja nie wyobrażam sobie życia bez jedzenia i bez słodkich kaw, no po prostu taka jestem i tak jest, dlatego właśnie zawsze Wam mówiłam, że ja nigdy nie dążę do rozmiaru 8 czy do małej dziesiątki, bardziej taka stabilna mała dwunastka to jest taki mój cel. I wtedy myślę, że będzie super. I teraz nie, teraz wiem, że... Co mi telewizor mi gada, słuchajcie. I teraz wiem, że po prostu muszę cisnąć dalej i ta waga w końcu się posunie, że tak powiem, do przodu. A dlaczego o tym mówię? Bo wiem, że wiele z Was mnie ogląda i wiem, że wiele z Was stara się schudnąć, bo piszecie mi, że nie wiem, schudłyście, nie schudłyście, zrobiłyście jakiegoś psikusa sobie w swojej diecie i wiem, że jeżeli chociaż jedna osoba jest tutaj, która ma teraz podobnie, że nie wiem, jest przed okresem, albo coś się stało, albo nie wiem, dziewczyna, nawet jak zawaliłyście cały tydzień, to ciśniemy dalej, nie poddajemy się, po prostu ciśniemy dalej. Powiem Wam, że ja powoli już w mojej głowie mam takie zamartwianie się i to nie jest dobre, to nie jest dobre, mówię Wam o tym, na tym, że jadę na tydzień i jak ja będę robić tysiące kroków. Kroków faktycznie pewnie będę robić dużo, ponieważ nasz holiday jest zaplanowany, że będzie raczej holidayem aktywnym, dłuższe spacery i tak dalej, ale jednak to są spacery, to nie są marsze, na których, wiecie, spalam mnóstwo kalorii, to nie są biegi. Więc zobaczymy, jak to będzie. Wiecie, już na pewno wiem, że w piątek rano, zanim wyjedziemy, bo nie będziemy wyjeżdżać o 8 rano, tylko około 11 pewnie, wiem, że wstanę i zrobię trening, żeby chociaż mieć ten jeden dzień początku holiday'a zaliczony. Wezmę ze sobą buty do biegania i strój, ale też nie wiem, co będą inni robić, czy będę miała jak wyjść pobiegać, więc nie chcę sobie dawać do głowy, że na pewno pobiegam. I wiem, że to jest urlop i na urlopie Powinno się sobie po prostu żyć i zapomnieć o tym wszystkim. I ja ogólnie mam taki plan, żeby nie przesadzać, ale nie chcę też przesadzać w drugą stronę. Wiecie, nie chcę też, że tego nie zjem, tamtego nie zjem, bo jestem na diecie. Szczególnie, że pewnie będziemy jeść jednak kolację wieczorami. Ja już mówiłam do Andrzeja, że ja nie będę jadła codziennie wieczorem, bo to nie jestem ja, a nie chcę się też przyzwyczaić do takiej pory, bo dla mnie, no, dla mojego organizmu to nie jest dobrze. Ale myślę, i to też jest właśnie niezdrowe, że zamiast z jednej strony cieszyć się tym, że jest wyjazd, że będzie super, to myślę o tym, że nie będę mogła biegać, że moja dieta pójdzie na bakier, że to, że tamto. Także też muszę sobie troszeczkę dać na wstrzymanie i mówię to do siebie i do Was, dziewczyny. Jak idziemy na urlop, nie myślmy o tym, albo starajmy się, pracujmy nad tym, bo przynajmniej tak jak ja mam taki urlop raz do roku, że <laughs> jadę gdzieś na tydzień, a nawet nie zawsze raz do roku, bo w tamtym roku nigdzie nie byliśmy na tydzień, także no. Więc będę myśleć o tym, będę cały czas pracować nad głową, mam na to 2 tygodnie, także trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi się w głowie pozytywnie poprzestawiało. A teraz idę cisnąć, idę biegać na wspólnej i Sylwia na bieżni. Pa, pa! Kochani, ja już jestem gotowa, zaraz wychodzimy robić brwi. Usuwanie w Milton Keynes. Musimy wyjechać trochę wcześniej, bo ostatnio były dość duże korki, żeby tam dojechać. Jestem, słuchajcie, zmęczona przez to, jaka jest pogoda. Jest taka bardzo, bardzo senna. Właśnie wypiłam sobie mrożoną kawę, taką, wiecie, w domu zrobioną. Spróbowałam tym razem, bo nie mogę dostać tego White Chocolate Vanilla Milkshake, więc kupiłam Vanilla Milkshake, tylko taki trochę lepszy, nie taki zwyczajny. I dodałam to samo i też bardzo dobrze smakuje. Jest trochę mniej słodki, wiadomo, niż ten oryginalny <laughs> Kinder Bueno, ale też bardzo dobrze mi smakuje. Także wypiłam sobie to, ale jakoś nie pobudziło mnie to w ogóle. Ale tak jak mówię, jak pogoda jest deszczowa, a pogoda jest taka senna, to wydaje mi się, że nic nie jest w stanie tej energii dać. Jednak słońce jest naprawdę mega ważne i uwierzcie mi, w Polsce nie narzekajcie na te wysokie temperatury, cieszcie się z tego, co macie, bo macie naprawdę rewelację. U nas jest dzisiaj bardzo wietrznie, bardzo zimno i bardzo śpiąco. I bardzo ciemno w dodatku jest, nie ma jeszcze południa, a jest tak ciemno, że ja bym pomyślała, że jest koło czwartej, piątej. Także no, wczoraj przeczytałam dość dużo książki, dzisiaj ją na pewno skończę. Taki mam zamysł. Dzisiaj też zaczyna się Azja Express, także bardzo się cieszę. Mówiłam Wam, że będę oglądać. Na bieżni trening został zrobiony, pół godziny biegu i 40 minut szybkiego marszu, także godzinka 10 już jest. Także 10 tysięcy kroków bez problemu zostało zrobione. Później sobie w ogóle obejrzałam Watahę, bo wrócił i to z taką petardą, że wow. Także czekam na kolejny jego film. I teraz właśnie Andrzej bierze, robi Pali papierosa i jak skończy, to w drogę do Milton Keynes. Zrobiłam sobie na śniadanko, słuchajcie, hash browny. Zwykłe hash browny wrzuciłam do airfryera i zjadłam. I no i co? I jedziemy. Pewnie coś zjemy w Milton Keynes, bo nie chciałabym jeść wieczorem, słuchajcie. Chciałabym jednak zjeść w ciągu dnia. Nie mogę się już w ogóle doczekać kąpieli i tak się cieszę, słuchajcie, że zostawiłam sobie winko, nie wypiłam go wczoraj jednak, bo dzisiaj do kąpieli sobie wezmę winko. A jak bym pewnie wypiła wczoraj, to dzisiaj by mi się chciało i bym kupowała znowu, a nie chcę, wiecie, jak chcę jak najmniej tego alkoholu pić, także dobrze, że wczoraj jakoś stwierdziłam, że jednak nie, skończyło się na herbatce Irvinga. Dobra, kończę, wołam chłopa i jedziemy. Mam nadzieję, że nie będzie mocno bolało. Ostatnie moje doświadczenia z tego miejsca, z tej kliniki są rewelacyjne, szybko, bezboleśnie, także zobaczymy. Wydaje mi się, że tym razem robimy coś innego i zobaczymy. Widzicie, jak tutaj widać? Tylko że właśnie to chyba jest blizna, tylko już nie wiadomo, kto mi tą bliznę po drodze zrobił, także zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No i kochani, jestem, jak widzicie, po zabiegu. Tak wyglądają moje brwi. No, nie oszukujmy się, nie wyglądają one za dobrze, ale było podobnie ostatnio. Więc będę troszeczkę, no nie fajnie wyglądać przez najbliższe kilka dni, ale coś za coś. Następny zabieg mam tydzień po powrocie z urlopu i to będzie już nie usuwanie, bo pani stwierdziła, że wydaje jej się, że to już będzie na bank ostatni zabieg, ale żeby je tak dopieścić, żeby one już były naprawdę takie czyste i bez niczego, zrobimy zabieg takiego czegoś, że ona coś złuści. Ja nie wiem dokładnie, o co chodzi, jest to troszeczkę droższe, ponieważ jest to i dłuższy zabieg, i potrzebny też jest krem znieczulający. Trochę się boję, ale wiecie, już tyle przeszłam z tymi brwiami, że jeżeli faktycznie to będzie już ostatnia sesja przed zrobieniem brwi, to w ogóle super. Oczywiście do zrobienia brwi jeszcze trochę droga będzie, bo będę musiała sobie na te brwi jakoś odłożyć. No bo wiecie, jak jest u mnie, jeżeli chodzi o sytuację finansową i no, ale może będą nadgodziny, to porobiłabym overtime. Poza tym też, tak jak wiecie, Andrzej powoli zaczyna pracować. Kelt jest naprawdę super, Wam powiem, bo na przyszły tydzień Andrzej miał iść chyba 3 razy do pracy, a chyba idzie 4. Tak zabukował pracę, żeby właśnie Andrzej mógł częściej z nim iść, żeby sobie mógł jak najwięcej zarobić przed naszym urlopem, także bardzo, bardzo miło. No i zobaczymy, a jak to będzie, żeby się udało faktycznie pójść te 4 razy, więc na razie się nie cieszę, dopóki to się nie stanie. Co fajnego jest z tą pracą Andry, to jest to, że on zaczyna koło 10, 9, różnie, ale to daje mu możliwość tego, że zabiera mnie do pracy rano i wiecie, za ten czas gra sobie w grę, bierze prysznic, już taki pobudzony jest do działania, a tak naprawdę kończy czwarta, piąta, więc ma też po mnie jak podjechać, więc to jest mega, mega Wygoda dla nas, ponieważ tak jak wiecie, do mnie do pracy, skąd ja mieszkam, nie ma autobusu, więc jest opcja piechotą, gdzie trwa to godzinę i na razie nie ma z tym problemu. Ja mogę iść do domu godzinę, bo i tak robię trening na bieżni, więc to nie ma z tym wspólnego nic, ale jeżeli będzie, no nie jeżeli, jak po prostu będzie już padać, będzie ciemno o godzinie 18, <coughs> przepraszam, prawda, no to tak średnio chcemy, żebym chodziła, wiecie, godzinę, to jest naprawdę szybkim tempem godzina, tak normalny człowiek to myślę, że półtora godziny by szedł, normalny człowiek, więc wiecie. Ale nieważne, słuchajcie, po zrobieniu brwi pojechaliśmy od razu coś zjeść, pojechaliśmy do Taco Bell, bo tak ostatnio miałam ochotę na burritos. Pojechaliśmy do Taco Bell i stamtąd prosto do Dunstable, oczywiście do Fun Foodsa po Red Bulle. Stamtąd naprzeciwko jest Lidl i w tym tygodniu znowu zrobiliśmy zakupy w Lidlu. Kupiłam sobie świeże pieczywko na jutro do tego mojego serka wiejskiego wysokobiałkowego. Aż głodna się robię z tego powodu. I sobie kupiłam gruszki, bo Łasi, słuchajcie, tak działa magia internetu, stety albo niestety, bo ona pokazywała gruszki i napisałam jej nawet, że dawno nie jadłam gruszek. I dzisiaj będąc w Lidlu, jak zobaczyłam na gruszki, to od razu sobie pomyślałam, że ja chcę gruszkę. I kupiłam gruszki. Także tak to wszystko działa, tak to się wszystko napędza. Więc zrobiliśmy zakupy, wróciliśmy, rozpakowaliśmy i od razu wzięliśmy tego pana, co tutaj leży zmęczony koło mnie, i pojechaliśmy na spacer i wróciliśmy. Czasowo jest bardzo ok. Tak jak mówię, jest przed piątą i powiem Wam, że gdyby było później, no to chyba bym już nie robiła treningu. Może też dlatego ta waga też mi tak średnio daje, bo nie dość, że jestem właśnie przed kobiecymi dniami, no to wiecie, mięśnie też potrzebują odpoczynku, ale jako że u nas w domu muszę czekać, że woda się nagrzała do kąpieli, to stwierdziłam, że sobie wejdę na takie, wiecie, 45 minut i pochodzę sobie na bieżni na chwilkę. Młodemu dałam obiad i słuchajcie, w poprzednim vlogu bodajże, nie pamiętam, przed Temu, przed haulem z Temu, pokazywałam Wam, jak się nie mylę, to było w tamtym, saszetki z Pets at Home. Słuchajcie, one są świetne, jeżeli macie pieska i jeżeli macie dostęp do tych konserw, to bardzo, bardzo Wam je polecam, bo faktycznie te warzywa są warzywa. To nie jest coś zgniecione na papkę, tylko tam widać groszek i marchewkę, i ten ryż brązowy widać, i to mięsko. I powiem Wam, że Buster zjada je w mgnieniu oka. Bardzo, bardzo mu podeszły. A no i przerwało mi nagrywanie, ponieważ mam znowu pełny telefon. Cała ja. No, także polecam Wam te konserwy i tak jak mówiłam, Buster jest bardzo wybredny, jeżeli chodzi o psie jedzenie, a te naprawdę zjada z zapałem. Tak samo jak właśnie te z Tails.com, a te jednak są tańsze, także fajnie, cieszę się, że znalazłam coś, co mu smakuje Nie ma, nie widziałam opcji dla seniorów, dla starszych piesków, widziałam tylko dla szczeniaków i dla psów dorosłych do 7. roku życia, jak dobrze pamiętam, ale mogę się mylić. Wpadłam też, słuchajcie, na pomysł, żeby napisać do jakiegoś pana lub pani, która zajmuje się na YouTubach czy nie YouTubach tresowaniem psów właśnie z radą, jak najlepiej, jadąc na ten wyjazd, na który jedziemy już za 2 tygodnie, przedstawić sobie pieski ponownie na takim właśnie neutralnym gruncie, żeby przez tydzień był spokój i żeby nie było żadnych zgrzytów, czy lepiej. No znowu mi przerwało. I właśnie, czy lepiej się spotkać na zewnątrz, czy lepiej się spotkać w środku i jak to ugryźć. Także myślę, że to jest dobry pomysł. Mogę, wiecie, napisać jednego maila i rozesłać do kilku osób i może akurat ktoś się odezwie. Także jeżeli znacie kogoś, kto zna się na tym profesjonalnie, zaznaczam profesjonalnie, jest psim behawiorystą i jest mi w stanie tylko odpowiedzieć na to pytanie, to bardzo chętnie przyjmę Wasze propozycje w komentarzach pod spodem, bo chciałabym, żeby ten wyjazd był spokojny i bez właśnie żadnych psich awantur. Także jestem ciekawa, co Wy mi napiszecie. Jestem też ciekawa, czy ktoś mi odpisze z tych osób, które znajdę ja. A teraz już będę kończyć tego vloga, chcę to nagrać i po prostu, wiecie, nie będę Wam już się pokazywać po kąpieli, bo będę jeszcze gorzej wyglądać niż teraz z tymi brwiami. Także dziękuję, że byliście ze mną w takim bardzo krótkim vlogu i widzimy się pewnie za 2 dni. Dzięki, buziaczki, pa pa!